Owce mogą być rozmaite. Są kudłate i ostrzyżone na zero. Są takie, które kopią prawą przednią nogą, a niektóre kopią lewą tylną. Są owce rodzaju żeńskiego i baranki rodzaju męskiego. Wszystkie słuchają swojego pasterza. Czekają na niego, pilnują się go, chcą zawsze być blisko niego. Jak go nie widzą, to biegają w kółko i nie wiedzą, co robić. A w kościele są różni ludzie. Są babcie w okularach i bez okularów, dziadkowie z brodami i bez. Są też panny, które myślą tylko o ślubie. I chłopcy, którzy myślą tylko o pannach. Są dzieci, które przyjechały maluchem. I takie, których tatuś ma Nissana. Tylu jest rozmaitych ludzi, a wszyscy przychodzą do jednego Pana Jezusa. Modlą się do Niego, Jemu śpiewają, przed Nim klęczą. Babcia przy dziadku, wujek przy stryjence, chłopiec przy dziewczynce, a brunet przy blondynce. Wszyscy przychodzą do jednego pasterza. Tylko chłopcy z językami czarnymi od jagód na złość babciom wpadają półnago kościoła drzwiach uchylonych. Milkną jak gawrony, bo ich kościół zadziwia powagą.
Naucz się dziwić w kościele, że hostia najświętsza tak mała, że w dłonie by ją schowała najniższa dziewczynka w bieli. I pomyśl, jakie to dziwne, że Bóg miał lata dziecinne. Matkę, osiołka, Betlejem. Tyle tu tajemnic, dogmatów, Judaszów, męczennic i kwiatów, że można, nie mówiąc pacierzy, po prostu w niego uwierzyć, żeby się w życiu nie pogubić, żeby się w życiu nie pogubić.